Witam wszystkich w kolejnym odcinku z testu nowego czajnika. Tutaj sobie przygotowałem jeszcze tą kartkę, w którym Elias użył stary czajnik 12-letni, plastikowy, a tamten czajnik się rozszczelnił, kamień go rozsadził. Po tylu latach to wiedziałem, że coś będzie z nim nie tak. Oczywiście mam tu przedłużacz i watomierz, żeby sprawdzić, ile on weźmie prądu, bo tu jest jednak tego szkła dużo, zanim się rozgrzeje. Więc tu to pudełko było całe we folii, tej czarnej. Jak tylko ściągnąłem folię, to choćby ono tu było zamknięte, to tylko się to wyciąga i ono mi się samo otworzyło. Więc w środku dostaję jakiś taki osłonkę pewnie na coś. Chociaż ona nie była w żaden sposób tu umocowana. Przewód z tą podstawką. Chociaż to jest niby czajnik bezprzewodowy, a przewód jest. I sam czajnik. Pudełko na razie sobie odłożę. Tutaj jeszcze jest jakaś gąbka i tutaj jest instrukcja obsługi. I jeszcze ja sobie go wypakowywałem już. Jeszcze tutaj była karta gwarancyjna na niego. I w instrukcji tutaj mamy strasznie dużo stron. Nie wiem, o co tu chodzi. Ja sobie to jeszcze zobaczę. Mamy 8 stron po polsku. Jakieś tu mi się wydaje, że jest ze 3 języki. Tu jest chyba angielski. Tu jest, nie wiem, te takie znaczki dziwne. W każdym razie po polsku tutaj instrukcja jest. Ja sobie ją zobaczę. Jeszcze wyciągnę ten czajnik z tej folii. I sam czajnik wygląda tak. No tu jest włącznik, wiadomo. I on ma, zaraz wam tu jeszcze pokażę. Nie wiem, czy to tak tu będzie widać. Nie. Powinno być widać. O. Od 1850 do 2200 W. I taką samą informację znajdziemy na tej podstawce. To jest dokładnie taka sama naklejka tutaj. Na tej podstawce. Tutaj mamy jeszcze kabel z uziemieniem.
I tu niby pokazuje, na tym nie będzie tego widać, ale tu pisze, że to jest kabel 0,75 mm, czyli strasznie cienki jak do takiego czajnika. Ja bym tutaj zastosował przynajmniej 1,5 mm. No a jak tak dalej widocznie wystarcza. Tutaj mamy jeszcze ostrzeżenie o wysokiej temperaturze i tu takie mamy fale, że tyle jest minimum wody musi być. A maksymalnie mamy litr, 1700 ml, a minimalnie tutaj jest 600 ml. Ja zobaczę, co w tej instrukcji i zaraz przechodzimy do testu. Tutaj znalazłem bardzo ważny punkt, żeby kabel nie stykał się z gorącą powierzchnią czajnika, ani nie był tutaj splątany. I tak to, no to tak jak się użytkuje czajnik. Więc teraz sobie podłączę tutaj przedłużacz. Już tutaj mam i pisało też bardzo ważny punkt teraz, jak zakładałem jeszcze te fotowoltaiki, żeby sprawdzić napięcie w sieci. I tutaj piszę na tej tabliczce tutaj całej, że od 220 do 240 V może on pracować. Więc w tym watomierzu mamy też woltomierz, więc sobie od razu będzie łatwiej sprawdzić te napięcie. Więc tutaj robiłem pomiar pralki. 70 groszy ustawione i mierzę wolty 238, czyli przy górnej granicy, ale jeszcze się mieści. Więc teraz sobie podłączę. Tutaj ustawiłem na waty. Biorę sobie ten przewód od tego czajnika, tutaj włączam. I tutaj jest taki specjalny rowek na ten kabel, więc go tu włożyłem. I tutaj mam czajnik. Tutaj robiłem testy tym starym czajnikiem na 750 ml i na 1,5 litra.
I tutaj mam zapisane, ile to wyszło tych kilowatogodzin. Tutaj jest mniej więcej, no to 750 ml, no to gdzieś z tyle naleję, między litr a 0,6. A tutaj 1,5 litra, no to trochę mniej niż to 7,5, 1,7 litra. Tutaj sobie przyniosłem taki filtr, żeby tutaj się kamień nie osadzał też na tym, bo to będzie bardziej widać. Jeszcze tutaj mamy klapę. Razem otwiera się z tym sitkiem. To sitko tutaj jest prawdopodobnie jakoś wymienne, bo tutaj są jakieś zaczaski takie. I naleję sobie pierwsze 750 ml wody i spróbuję to zagotować. Dobra, wodę mam tutaj nalaną. Zużycie prądu jest 0, no bo jest tylko podstawka podłączona, więc teraz tak. Stawiam czajnik na podstawce, jest 0 i odpalam. To jest wszystko tutaj oświetlane dookoła. Czajnik jest obrotowy i zużycie energii jest 1800 W, czyli trochę mniej niż było podane na tej tabliczce. I tu już widać, jak te bąbelki się osadzają. I sprawdzę sobie jeszcze teraz napięcie. Teraz jest 218. Teraz jest 222. Bo ktoś coś tam w domu jeszcze używa. I akurat jest na tej fazie i tak skacze to napięcie. Tutaj już nam pokazało 1 grosz. No i już napięcie jest troszkę większe i już jest 1870 W. Już bąbelki idą do góry. Pokażę z góry jeszcze. Tu już paruje z niego dość dobrze. Już słychać taki szum lekki. I fajnie to wygląda tak. Te bąbelki. Czajnik tu się robi gorący po bokach. Tak, tu była ta naklejka, zapomniałem jej odkleić. Ale się jej nie dało odkleić. Może jak się zagrzeje, to może lepiej ten klej puści. Teraz już go w ręce nie dam rady utrzymać. Tak się już zdążył zagrzać.
I teraz ma 1860 W poboru. Już tu widać takie bąbelki. I już się woda gotuje. I czajnik się wyłączył. Para, jak widać, uchodzi. Kabel się zrobił taki lekko ciepły. A to tak dosłownie niedużo. Może ma z 23 stopnie. W pomieszczeniu jest 21. I takie bąbelki tutaj idą. Jeszcze. O, aż zaparowała kamera. W tym. No więc czas 2 minuty 45 sekund. Jeszcze zużycie kilowatogodzin, no tu było 77, 0, 77 setnych, tu jest 83 setne, ale to i tak tutaj wyszło 5 groszy, tutaj też wyszło 5 groszy, więc tak naprawdę różnicy dużej nie ma. Czajnik jest dobrze gorący, cały tutaj do góry aż. No bo pewnie tego zużycia prądu było więcej, bo się musiało to szkło zagrzać też. I zaraz tą wodę sobie wyleję, przyniosę świeżej, zimnej i zrobimy test na 1,5 litra. Czajnik stygnie, ale jeszcze jedną dobrą, fajną rzecz zauważyłem. Ten dzióbek jest tak uformowany, że z niego nie ma opcji, żeby to się polało tu po czajniku, bo czasem tak się właśnie wylewa i płynie po czajniku. Ja sobie teraz ściągnę tą naklejkę. Ten klej się faktycznie rozpuścił teraz lepiej. I zaraz naleję 1,5 litra wody i zrobimy jeszcze jeden test.
Dobra, woda się filtruje, ja sobie tutaj wyzeruję czas i zużytą energię. Tutaj już troszkę nalałem tego i w innych czajnikach widziałem, że jeszcze jest ten kolor się zmienia względem temperatury w środku, ale w tym tak widocznie nie jest, bo cały czas się świecił ten niebieski kolor. Dobra, mam tutaj nalane wody. Tutaj jest 1,7 litra. Tutaj jest litr, więc mniej więcej to jest 1,5. Zamykam. Stawiam. Tutaj licznik mam wyzerowany i włączam. I już się bąbelki pojawiają po 15 sekundach. Już pierwsze tam bąbelki uciekają do góry. I teraz patrzę na napięcie, to jest niby 217, ale jak się go wyłączy, to idzie na 235. No teraz ma 220 równiutkie. Więc napięcie ma dobre. No i tu już się takie fale idą. Takie z tymi bąbelkami. I jeszcze zobaczę, jak on będzie się w skali czasu w utrzymaniu, na przykład czy tu się kamień nie będzie osadzał na tych szybkach, jak się go będzie czyścić. Tego też jestem ciekaw. I jeszcze co do tego czajnika, ja mówię normalnym głosem, tak jak się zawsze mówię, i ten czajnik jest stanowczo cichy, w porównaniu do innych elektrycznych czajników. Już tych bąbelków jest całkiem sporo. Już ten szum coraz jest cichszy, więc zaraz będzie się woda gotowała.
Momencik, zgaszę światło. Dalej tam świeci od okna, ale wierzcie mi, że to całkiem fajnie wygląda. Jeszcze jakby to było w nocy, to wtedy by to dopiero fajnie wyglądało. Jak to się zagotuje, przeniosę go w ciemniejsze miejsce. Już woda się gotuje. Aż stołem rusza. I zabrał on 149, 0,149 kWh, a tamten plastikowy 0,127. Ale w porównaniu do gazowego, jak tutaj wyszło 11 groszy, to tu wyjdzie pewnie z 9,5 grosza, to i tak jest dużo taniej. A na pewno zdrowie jest w szklanym niż w tym plastikowym. Przeniosłem go tu do rogu. Tutaj go włączę i zobaczcie, jak to wygląda. Teraz szybko woda się zagotowała, bo była przed sekundą gotowana. Wygląda to przynajmniej fajnie. I ten czajnik kosztował 80 zł. Zobaczymy, ile on będzie. Na razie go nie chwalę. Zobaczymy, ile on będzie służył, jak będzie służył, jak będzie go czyścić. I zobaczę. Na przykład zrobię ocenę po roku użytkowania. W tym odcinku to było na tyle. Dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie, zasubskrybujcie kanał, bo zbieram do końca, do wakacji zbieram do 100 subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.